Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam, porada 162. Jak znaleźć ostatni wypełniony wiersz? Zacznijmy budować naszą formułę. Szukamy miejsc, powiedzmy, w tym zakresie, które są różne od pustej komórki. Czyli jak sobie to zewaluuję, naciskając F9, to mam fałsze i prawdę. I teraz te wartości potrzebuję sobie wstawić w nawias i przemnożyć przez numer wiersza. Czyli potrzebuję funkcji wiersz i znowu podaję ten sam zakres. Mogę sobie zamknąć. Teraz jak sobie całość zewaluuję, nacisnę F9, to mam numerki 0 i numerki konkretnych wierszy. 0 tam, gdzie był fałsz, czyli komórka była pusta, numer wtedy, kiedy była prawda. Czyli na przykład tu dziesiątka, pojawił się znak, czy też liczba, czyli ta komórka nie jest pusta, więc mamy informację. Wystarczy teraz tą wartość włożyć do funkcji max, dopisać odpowiednią ilość nawiasów, żeby wszystko działało prawidłowo i zatwierdzić Ctrl Shift Enter, ponieważ tu mamy do czynienia z operacją tablicową. Ctrl Shift Enter, inaczej nie zwróci poprawnej wartości. Więc ostatnim wierszem w zaznaczonym zakresie jest wiersz 10. Jeśli sobie wpiszemy tutaj inne wartości, to widać, że ten numer wiersza się zmienia. Ale jeśli przejdę poza zakres, który zaznaczyłem, to już ostatni numer wiersza się nie zmienia. Na szczęście można zmodyfikować tą formułę tak, żeby odwoływała się do całej kolumny. Czyli albo mogę usunąć numerki, albo po prostu zaznaczyć, usunąć i kliknąć na nazwę kolumny i wtedy mam takie odwołanie A dwukropek A, czyli odwołuję się do całej kolumny. Czyli zatwierdzam sobie znowu Ctrl Shift Enter operację i mamy 17. Tu może to spowolnić operację, ale wyniki będą poprawne do całej kolumny się odnoszące. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.